Witajcie, witajcie, Artur Lubiace, wszystko was wita, no i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z serii internetowo. Co dzisiaj? Tak jak zawsze, na sam początek, czyli na sam początek, na rozgrzewkę weźmiemy sobie gotowanie z Sarą. Tutaj mamy oponki, tutaj mamy co tutaj mamy jeszcze? Strażnik Polisady robi... O, tutaj mamy ciastka, co?
Ej, kapusta też do chomika?
Nie, cicho.
Czy marchewka tylko?
O, tutaj mamy z kurczakiem, czyli ostatni kurczak tutaj mieliśmy.
To pokrój mu tam, bo ja nie biorę.
Zrobimy sobie oponki, bo jednak to jest lepsze niż jakieś tam pierniczki czy jakieś gówna.
I przyjdź na obiad.
Peacekeeper, aha. Czyli taki, aha, strażnik pokoju, dobra. Miałem powiedzieć trzymacz pokoju, ale dobra. Dobra, tutaj chyba, myślę, <laughs> że tak, uruchomi się. No, nie ma reklamy. Nie, nie będę cofał. Dobra, cudowną grę, <laughs> wspaniałą grę udostępnić. Dobra. Jednak wam, ludziska, pomyliłem głos na słuchawki. Zrobię teraz głos na zewnątrz. Jednak tam będą jakieś tam zadania, czy tam zgłoszenia. Warto też je posłuchać. Dobra, tutaj sobie ściszymy. Damy na 20, dobra, zagraj. Tak, sprawdź się. Aha. Dobra. Co mamy? Co ja mam zrobić? Aha, myślałem, że ja muszę to wyciągnąć, ale dobra. No tak. Dobra. O Boże, to jest gorzej niż w ostatniej części. Tutaj trzeba sam sobie szukać. A tam w poprzednich częściach też tak było. Tylko że to mi się wydawało, że to było o wiele, wiele łatwiej. Zamykamy lodówkę, co ty? O, sama się zamknęła, dobra. No i co ja mam teraz robić? Aha. I? Aha. O Boże, muszę sam to robić. A przecież ja... Aha, dobra. Nie, muszę wam szczerze powiedzieć, że teraz musimy z głowy wyjąć przepis. Dobra. Wiecie co?
To ja może wrócę, bo ja nie znam przepisu. Ja nie jestem jakiś kucharz. Czekajcie, co my tu mamy? Peacekeeper, nie. Oponki tutaj to mieliśmy. Czekajcie, mieliśmy oprócz tego kurczaka, może coś Sara nam ten. Tutaj mamy placek dla taty, o. Dobra. O, tutaj mamy nawet ten. To nie link, tylko kod do wklejania, dobra. Sernik, dobra. Lekcja, aha, lody owocowe, dobra. No ciekawe, na pewno mi się reklama, o, jest reklama, cofnij, zagraj. O, tu jest chyba wszystko wyjaśnione, tak, dwa jabłka. Z lodówki. No, wiedziałem. Nie no, wolę zamknąć lodówkę. Nóż? Ej, nie, nie mówcie, że ja też znowu będę robił sam. Przecież ja nie znam. I żyletka, obieraczka, żyletka. Bierzemy sobie tacę. O, tutaj mam wszystko wyjaśnione, ja nie znam przepisu. Wszystko jest git. Ja wiem, co robić. Bierzemy jabłko, dajemy na tacę, stróżymy. Aha. Ostrożnie. Aha. Ta, potnę sobie palce, dobra. Aha. Pestki. Może jeszcze na pół, co? Ja też zjadam niekiedy jabłka, ale wolę... Dobra, nożykiem. Nie można tym samym zrobić wszystko. Ja widziałem, że... <laughs> Ja widziałem, że nie obierali drugiej strony, dobra. Jakim cudem... No, wszystko jest obrane, to nie wiem, ale dobra. Najważniejsza jest właśnie zabawa. Aha, bierzemy to, dajemy tu i... O, dwie gwiazdki, ale przynajmniej coś. I wszystko w lodówce, znają życie. No pewnie, standardowo. Wszystko w lodówce, nawet jabłka. Co? Takie coś? Aha. A to nie w lodówce. Coś dziwnego. To dajemy tu jabłka posiekane. Tutaj mamy miksturkę. Czy miksturkę. Odmieralkę, czy to jak to tam się zwie. Naczynie do czego? Naczynie żaroodporne, tak. Żaroodporne. Ciekawe, jakby to było po angielsku. No bo już się bym bał. Dobra. Krem. Czy tam co to tam było? Muzyczka też w tle dobra. Co dodaje oczywiście grze plusy, jeżeli chodzi o ocenę od 1 do 10.
Miód. Miód jest na pewno w tym. Dobra, weźmy to. Łyżkę mamy wziąć. No to dajemy łyżkę, ale miodu nie widzę. A, jest miód. Kurde, tylko że to takie małe trochę. Bierzemy to z wodą. Bierzemy mikser. Mikser elektryczny. Nie, zielony. Dobra, bierzemy mikser. Wlewamy to tu. Bierzemy, otwieramy. Łyżką pogrzebiemy trochę. Dobra. Teraz mikser. Nie, miód. Z łyżką. Łyżka jest czysta po... Aha. Dobra, teraz mikser. Szuruburu. I od razu barwa inna, nie? Jak to w grach. O, no nic nie miałem. A nie, jednak dwie, przepraszam. Dobra, naczynie żaroodporne. Dobra, jedziemy teraz. Jak najszybciej. Ja nie będę teraz... Dobra, spróbujmy to zrobić jak najszybciej, jak nam się uda. I przez chwilę nie będę komentował, ok? O, dobra. O, widzicie, nie komentowałem, to od razu trzy gwiazdki, ale dobra. Spróbujmy teraz. Będę cicho. Mhm. Co to jest? I? Też dwie. Ale mi się jednak wydaje, że to też chyba zależy od komentowania. Dajcie mi tylko moment. Mikser. No znowu mikser muszę wyciągać. Sugar. Bierzemy łyżeczkę. Gdzie jest ten olej? Czy co to tam jest? W lodówce. No standardowo, wszystko w lodówce. Miska. Bierzemy coś z mleko. Wlewamy. Miksujemy. Dobra. Łyżka, trochę cukru. Co to jest? Nie wiem, szkoda. Ale chciałbym się dowiedzieć. Dobra. Miksujemy. I od razu inna barwa, nie? No i dwie. O, dwie. Ale czemu dwie? Dobra. Ale przynajmniej to dwie. To jest najważniejsze. Cicho teraz będę teraz cicho.
Już i 3 będzie. Nie, 2 będzie. Też 2. No what? Dobra. No, 2 na 3, bo średnio wychodzi 2 na 3. No, ale przynajmniej jest to 2 na 3, a nie na przykład 1 na 3. Dobra. To sobie zrobiliśmy. Teraz jedziemy z grami dalszymi, takimi, można powiedzieć, rozwięzłymi. Szczerze, akcja. Gry akcji, obrona wieży, Bob, latanie i strzelanie, walki na arenie. O, zniszcz miasto. Wow, zniszcz miasto. No, nie wiem. No ale spróbujmy. Nowy Jork. Kłopoty z gruzem Nowy Jork. No sprawdźmy. Co to jest? Lepiej sobie wyłączymy. Sobie zapatrzę tylko w reklamę i się okaże, że to jest reklama jakaś, nie wiem. Dobra. No już play, play. Ojej, ile będzie tych poziomów, ale my sobie tych wszystkich poziomów nie zrobimy. Powiększę o to, tak. Mhm. Nitro. Gdzie to mam dać? Aha, takie coś. Dobra, rozumiem już. Wow, takie gry to ja lubię. I ludzików też pozabijam, nie? Takie coś? Ale może na czas to jest. No znając życie na pewno. Taka fajna gra to na pewno nie na czas. Aha. Job 2.
Telegram czy zaproszenie, Arnold?
Cicho, przestań.
Kamil?
Coś jeszcze. Aha, tutaj mamy coś nowego. Aha, to jest wiertarka. Dobre, no. A to też mamy? Nie, to nie mamy. Next level, no. Aha. Aha. <laughs> Job 3. Czy tam 3. Aha, wiertarka.
Ale to grał. Możesz na górę.
Cicho być. O Boże. Przestań, idź na obiad. Idź na obiad.
Kto gra?
Jakoś to jest gra.
Pierdolę.
Nie umiem grać.
No nie umie grać!
Nie umiesz, to wiemy.
A może byśmy sobie Tata and I, co? Zagrajmy sobie, jak nie mamy jej rodzinki. Bo szczerze, gdyby to ojciec widział, to zaraz wyłącz to. A jakiegoś Assassina będę grał, ludzie. A wiecie, co to Assassin? O, nawet tagi mamy po lewej, po prawej stronie swoje. A jednak. Co ja zrobiłem za tagi? Nie pamiętam. Play. Mój brat to kochał kiedyś grać. Ale wolę sobie to ściszyć. Jeszcze tu tak... Ta muzyczka mnie rozwala. Ona jest taka zajebista. A mogę już grać? Tylko powiecie mi, jak ja będę tutaj grał. Holując za sobą tatę. A to można pominąć, okej. Ale tam ma instrukcja. No tak, go. No to ja wiem. Chodzi się strzałkami. Tak? Czy WSD? Aha. Czyli bije się S, S i A. A chodzi się strzałkami. O Boże, to będzie katorga. No, troszeczkę bijatyk, no ale musimy się trochę przygotować. Wiesz co ja ci teraz robię? Jak nie będziesz kochał Wielkiej Brytanii, to ci tak przypierdolę. O, jeszcze żyje smarkacz. No, wiecie, ja gram w to pierwszy raz. Kiedyś za moich małych czasów to grałem sobie w Hobo. Kto wie? Kurwa. No, patrzcie. Tego kolesia mamy, o, on nam pomaga, ale... No, nie jest, nie wiem, czy jest taki silny. Czekajcie, bije się A i S. A ja biję D. Wilbur. Zawsze Wilbur, ogólnie to słowo mi przypomina coś zimnego, coś takiego. Kurwa, uniku nie umiem. A, robisz takie pierdoleństwo. A, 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 A. A, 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 A. No, dobre, dobre, dobra gra, dobra. Chce ktoś rozluźnić nerwy na ludziach, jak go wkurzyli? Na uczelni czy gdzie, to... Świetna. Tomy. Tomy, zabiję cię. Chodź tu, Tomek. Smarkaczu. Słuchajcie tej muzyczki. Na, Boże, jak też mi się to podoba. Dany! Czyli chyba zgaduję Daniel, tak? Patrz.
I już nie macie. Jak to wziąć? Tak się pod A. A rzucało się pod S. O Boże, ja go nienawidzę. Non stop mnie denerwuje. Ten smarkacz w... No ciebie też, ale ciebie później. To ten smarkacz w tym. O, nie ma. On mnie denerwuje, ludzie. Patrzcie. On jest jak byk. Myśli, że ma kask ubrany, to może ludzi bić. Chodźcie. No. A smarkaczu, jak ja bym... Ej, nie, on jest jakiś... Nie lubię takich smarkaczów, ludzie. O, i tak skończają takie frajerze jak ty. Dobra. Co ty masz pod tą... Ludzie. Co on ma pod tą bluzką? O, on dwóch popy... No gdzie mi uciekasz, Boże? Masz czuk. Chuck chyba. Chuck Norris. Nie no. Czuk, Chuck to się chyba będzie mówić. Dobra, idziemy. Go. A Boże, mój brat tu zawsze celował. Murzyn. Wow. Mój brat zawsze celował w bramki. Bawił się piłką. Wade, tak? Wade? Wade się czyta jak wait? Wait, wait, nie wiem. Jart. Jart. Jar. Jar to słoik. Jak może ktoś się nazywać słoikowy? No nie wiem. Ale imiona w Ameryce są możliwe. Słyszałem od kolegi... Wow, ile ja mam życia! I mnie zaraz zabije ktoś. O, to są harcerze Stanów. Patrzcie. Czekajcie, jak się puszczało? A, pod S. Patrzcie, jak samochód przejdzie. I auto go przejechało. Winsiona. Czekajcie, jak się brało pod ten. No i przejechało parówki. Czekajcie, jak się brało pod A. Jak może karetka? O, policja teraz. O, kiełbaski, taki dźwięk kiełbas. Wow, przejedzie mnie.
Harry. Ludzie, tam będzie później, że ja to sfailuję, więc... O Boże, jak się odbił. Go. Nie, ja sobie poczekam. Przejdź. Tu są chyba Chińczycy i oni mnie zabiją. Mojego brata też zabili. Patrz. Patrzcie, co za smarkacz. Zabije mnie. O, erekcja. I orgazm. Dobra, tym sobie odcinkiem zakończymy. Wiem, że 18 minut, ale ja jeszcze mam mnóstwo roboty w anotacjach, wiecie jak to jest. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie i cześć, do kiedyś. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodoba, możecie dać łapeczkę do góry. Jeżeli wam się, jeżeli chcecie jakąś opinię wyrazić, możecie pisać albo w komentarzu, albo na skrzynkę odbiorczą. Oczywiście możecie tutaj tym przycisknięciem zasubskrybować kanał. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie i cześć.